Panie rzeczniku, niespełna godzinę temu y, wybuchł pożar na polu w miejscowości Bielawy Szelejewskie. Baliście się, że to będzie powtórka sprzed trzech tygodni?
No jakieś tam zagrożenie ku temu istniało, także e, na szczęście dzisiaj nie ma takiego dużego wiatru, więc, więc udało się to dosyć szybko opanować. E, Duża zasługa tutaj dzisiaj naszych dyżurnych i, i dowodzącego akcją, pierwszego dowodzącego akcją, który przyjechał i, i prosił o zadysponowanie licznych jednostek, także zjawiły się tutaj jednostki nawet i z Borku Wielkopolskiego, także, także dzięki temu udało nam się to dosyć szybko opanować.
Panie rzeczniku, co mogło być przyczyną tego pożaru?
Prawdopodobnie przyczyną tutaj jest zahaczenie sprzętem rolniczym o słup energetyczny, który następnie uległ przewróceniu i, i od tego powstał pożar tutaj tego zboża.
E, widzieliśmy, że jednostki działały nie tylko na polu, ale również na terenie, gdzie znajdowały się zwierzęta. Co, co tam się dokładnie działo?
Też tutaj po prostu pożar z tego, z tego zboża przeskoczył na, na składowany obornik na terenie tego gospodarstwa. No i właśnie tutaj też musieliśmy prowadzić działania dogaszające i, i trochę przegarnąć ten obornik, żeby, żeby go dokładnie dogasić.
O jakich stratach możemy mówić, jeżeli chodzi o ten pożar?
No właśnie właściciel tutaj, przedstawiciel tego gospodarstwa określił powierzchnię spalonego na około pięciu hektarów i, i straty około, około dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych.